I've been fucking around while you've been saving the world.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Skilling to Glory. Przepraszam Was za przerwę, no ale no, niestety matura, nauka, no i musiałem chwilę odpocząć. Tutaj przechodzimy już do pierwszego spotkania. Kolega ma Aguero, Sancheza, Inform Glenn Johnson, Oscar Schürrle. Fajny składzik. No i już mamy pierwszą akcję. Tutaj Ibarbo. Ibarbo, jego szybkość tutaj. No i Depay dopadł do piłki i takimi nożycami wbija piłkę do bramki i w 45 minucie zdobywamy bramkę do szatni. Jak widzicie, niestety nie było tu już żadnych ciekawych akcji w tym spotkaniu. No i 1-0 kończymy to spotkanie. Graczem meczu został Gianluigi Buffon i mamy już 12 punktów na naszym koncie. Teraz przechodzimy do kolejnego spotkania. Tutaj kolega ma skład hiszpański, Muniain, Rodrigo, Feghouli, Cerci, Rakitic, Beniat, Miranda, Ansaldi i kilku innych graczy. I tutaj pierwsza akcja nasza, złe wybicie naszego przeciwnika i Memphis Depay zdobywa bramkę w 18 minucie. Tutaj Marc-André ter Stegen na bramce przeciwnika, no i złe podanie w jego wykonaniu. A tutaj akcja już naszego przeciwnika, Chelsea do Ronaldo, schodzi do środka, strzał finezyjny w okienko w 31 minucie, no i doprowadza on do wyrównania. Tutaj już nasza akcja, Matias Fernandez, tutaj ładny take, zwód, ładnie po krótkim słupku zmieścił i w 68 minucie wychodzimy na prowadzenie 2-1, ale tutaj akcja w 85 minucie, nasz przeciwnik, bodajże Rodrigo, zaraz zobaczymy, a jednak nie zobaczymy, Rodrigo chyba strzelił, no i jak widzicie, nie, Feghouli strzelił, jak widzicie 2-1 było, a mecz zakończył się 2-2, więc zdobywamy tylko tym razem skromny jeden punkcik, więc nie wygląda tak genialnie. Graczem spotkania został Memphis Depay, 13 punktów na naszym koncie i przechodzimy do ostatniego spotkania, bo w tym odcinku specjalnie będzie właśnie będą trzy spotkania. Tutaj kolega ma Benzemę, Informa Griezmanna, Cerciego, Jamesa Rodrigueza, Daniela Alvesa, Modricza i kilku innych graczy. To nasza już pierwsza akcja, podanie do Depaya długie. Depay mija Heel to heelem naszego przeciwnika, no i dostajemy karnego. Bramkarza minęliśmy, no i karny. Depay podchodzi do piłki, strzał w lewą stronę i po rękach Casillasa piłka wpada do bramki. W 52 minucie mamy 1-0 dla naszego zespołu. To jest już kolejna akcja. Nasz przeciwnik tutaj Griezmann, Buffon obronił, ale przy dobitce już nie mam nic do powiedzenia i w 68 minucie nasz przeciwnik wyrównuje na 1-1. Jak widzicie, takim wynikiem zakończyło się to spotkanie tutaj. No i ja zapraszam Was już do kolejnych odcinków. Potrzebujemy jeszcze jednego meczu do awansu. Lajkujcie Facebooka, który jest w opisie. Trzymajcie się i cześć.